Kim są jego asystentki? Jest nią Kristina Woronowska. Przede wszystkim to jej profil zdaje się budzić brak zaufania. Czemu stała się ona asystentką tak ważnej osoby? Kobieta ta oficjalnie nie ma niezbędnego wykształcenia do sprawowania takiej funkcji. Jest ona absolwentką kosmetologii. Dlaczego właśnie jej trafiła się taka praca? Poza tym może i nie ma adekwatnego wykształcenia dla stanowiska, które obejmuje, ale za to bardzo chętnie podróżuje nad polskie morze, skąd wstawiała wielokrotnie zdjęcia na swojego Instagrama. Zupełnym przypadkiem premier pochodzi właśnie z tych rejonów. Internauci nie wierzą w to, że mowa jest o przypadku. Kobieta współpracująca z premierem także jest już świadoma rozgłosu.
Chris Woronowskiej, córki żołnierza Armii Czerwonej, który stacjonował w Polsce w sowieckiej bazie wojskowej. Na jej temat pojawiły się informacje, które mogą niepokoić.
Siostra Kristiny to według jej social mediów Marina Barańczuk. Wśród znajomych Kristiny z ruskiego WKontakcie jest Aleksandr Barańczuk, mieszkający w Sankt Petersburgu, specjalista od systemów informacyjnych.
Przewodniczący Konwiński, czy panu jest wstyd?
Nie, mi nie jest wstyd. Dlaczego mamy być wstyd? Dlatego, że wspieramy Ukrainę, która walczy z Rosją, z którą całe pokolenia Polaków walczyło o niepodległość. Walczy Ukraina, z którą mieliśmy wspólne państwo też, wspólną historię mamy. Dlaczego ma być mi wstyd?
Jakie wspólne państwo?
Dlaczego ma być mi wstyd? No dlaczego?
Ruski mir, iди на хуй! Ruski mir, iди на хуй! Знаєте, мені просто здається, що росіяни, особливо ось цей тут,
Wpuszczani są wszyscy.
Ja takie osoby znam. Ja znam kobietę z Chersonia, której spłonęło wszystko. Ona tu przyjechała z dzieckiem, które ma 8 lat. Dziewczynka przez to, jaki stres przeżyła, doznała cukrzycy i wypadły jej wszystkie zęby. Kto jej to sfinansował? Państwo polskie? Nie. Natalia Panczenko i moja fundacja sfinansowała te zęby dla dziecka, żeby ona mogła dalej jeść. Ta kobieta 800 plus teraz straciła.
Bo nie pracuje.
Nie może pracować, bo musi opiekować się córką, która jest chora i jest w strasznym stanie. I nie ma do kogo zwrócić się o pomoc. Do nas się zwraca. My się takimi ludźmi zajmujemy.
Brać głos, a potem chciałam jeszcze pana Daniela włączyć.
Powiem tak, nie, bo do momentu, kiedy pani racjonalnie mówi o tym, że wszyscy cudzoziemcy powinni stracić rzeczy socjalne w Polsce, po prostu zgadzam się w zupełności. A kiedy pani zaczęła grać na emocjach, to jest właśnie ten element, w którym ruska propaganda wchodzi jak w masło. Bo po pierwsze, wracamy do początku drugiej fazy konfliktu. Polska popełniła ogromny błąd, wpuszczając wszystkich jak leci.
Zagrożenie życia miała niewielka część ludzi mieszkających na terytoriach zagrożonych przez wojnę albo na których się wojna toczyła.
Ale my tego wtedy nie wiedzieliśmy.
Ale nie, to o tym wiedzieliśmy. Wiedzieliśmy, że ludzie z przygranicza polskiego nie są w strefie wojny. Wiedzieliśmy to. Polski rząd po prostu nie wziął tego głębiej pod uwagę. Pan Dura wtedy chwalił się tym, że wszystkich puszczam jak leci. Są nagrania z tego.
Wpuszczani są wszyscy.
Gdyby wtedy zatrzymano całą tą kawalkadę na przynajmniej kilka dni, przerzucono na stronę ukraińską, sprawdzenie ludzi, czy oni faktycznie pochodzą ze stref zagrożonych, to oczywiście byłoby obarczone łapówkarstwem i innymi rzeczami, ale to nie w tym rzecz. To by już powstrzymało dużą część uchodźców, imigrantów bardziej niż uchodźców w tym przypadku. I w tym momencie polska strona od strony medycznej dzisiaj nie byłaby tak przeciążona. Dlaczego mówię o Putinie? Normalny człowiek zada pani pytanie, dlaczego na Ukrainie powstają zjeżdżalnie dla nart, stoki narciarskie, kurorty, imprezy trwają w Kijowie po nocach i na to są pieniądze, a ukraińskiej strony nie stać na wstawienie zębów tej dziewczynce. Oto spyta normalny Polak. Dlaczego tak jest, że ta dziewczynka nie jest leczona na Ukrainie? Przecież nie cała Ukraina jest w strefie wojny, niewielka część Ukrainy jest w strefie wojny,
Ta dziewczynka była z Chersonia.
ale
Obwodu chersońskiego wsi tej dziewczynki już nie istnieje i tata tej dziewczynki już nie żyje.
świetnie, świetnie, świetnie. Wieś już nie istnieje, ojciec nie żyje, tylko że duża część Ukrainy nie jest objęta strefą wojny. Buduje sobie kurorty narciarskie, imprezownie i świetnie się bawi. W tym momencie zwykły, normalny Polak zada pytanie, a dlaczego pani oczekuje, że Polska będzie leczyła dziewczynkę w chwili, kiedy 2/3 Ukrainy świetnie się bawią i się budują i mają super, super fajne życie. Wiem, że to nie do końca, ale nie, bo teraz uciszę, bo tak może wyglądać.
Ale teraz pan też gra na emocjach, tak? Pan teraz też gra na emocjach.
Wiem, że to nie jest do końca prawda, bo znam wiele osób z Ukrainy, też z terenów, na których nie toczy się wojna i tam życie nie jest zgodne pozazdroszczenia, ale to wynika z tego, że Ukraina zawsze była w słabej kondycji, jeżeli chodzi o prowincję. Tylko zwykły, przeciętny Polak, słuchając takich emocjonalnych stwierdzeń, które mają pobudzić, bo dziecko bez zębów, ojciec zginął na wojnie, bardzo straszne, okej. Zwykły człowiek po tych kilku latach już się bardziej zastanawia, dlaczego Ukraina zapewnia swoim bogaczom kurorty narciarskie, a nie zapewnia swojej biedocie, tak jak nigdy zapewniała.
A o jakim konkretnie kurorcie narciarskim pan mówi?
Proszę wygooglać. W przypadku pani wygoogla pani szybko informację. Kurorty narciarskie na Ukrainie.
Na Zakarpaciu.
Imprezownie w Kijowie, w dużych miastach.
Na Zakarpaciu.
Na Zakarpaciu? Daniel dodaje, że na Zakarpaciu.
No.
Czyli rzeczywiście budują.
Znaczy, ale to jest taki argument, który ja mogę odbyć w każdą stronę, bo ja nie wiem, co wnosi do dyskusji. No to jest tak, że
Ja
No
nie jest.
przedstawiam.
jest populistyczny. No.
Zaczynam ten film hasłem pewnej piosenki. Na chuj nam Europa. Tak właśnie tutaj radośnie śpiewają Ukraińcy. Jeżeli chcecie zaznać luksusu na europejskim poziomie, na poziomie szwajcarskim, najlepszych kurortów alpejskich, jedźcie do Bukowela. Ten kurort oferuje dużo więcej niż polskie Zakopane, Bukowina razem wzięte, a mało tego, zapłacimy tutaj dużo mniej pieniędzy. A jeżeli chodzi o poziom lansu, to nawet nie ma czego porównywać. Oni się tu śmieją, że Zakopane to jest dla biedaków.
Нам Європа, в рот вона єбись, бо ми є українці, бля, і нам тут заєбись.
Mają rozmach.
Bukowel to ośrodek narciarski położony w ukraińskich Karpatach, 250 km od granicy z Polską. Uznawany jest za najszybciej rozwijające się tego typu miejsce na świecie. I to nawet pomimo trwającej już od 3 lat w tym kraju wojny. Kurort został zaprojektowany przez specjalistów z Kanady i Austrii, przez co może konkurować z najlepszymi ośrodkami alpejskimi. Znajduje się tutaj ponad 70 km naśnieżonych tras o różnym stopniu trudności. Ale można wybrać się także na przejażdżkę skuterem śnieżnym, psim zaprzęgiem czy ratrakiem. Część stoków jest oświetlona, co umożliwia zjazdy również nocą. Znajduje się tutaj też największe sztuczne jezioro na Ukrainie. Bukowel oferuje sporo atrakcji również latem, ale ja w tym filmie skupię się wyłącznie na sezonie zimowym. Perła ukraińskich Karpat. No i już w sumie na początku miejscowości rząd straganów z różnym badziewiem. Można tu kupić jakieś skóry owcze, skarpety. To jest zupełnie inny klimat. Tutaj temu jest bliżej na pewno do Szwajcarii niż do tego, co mamy w Polsce. A to jeszcze nie koniec, bo tak widać z 50% tutaj tych budynków to jest jeszcze w stanie jakiejś budowy. Bądź są niedokończone, teren nie jest do końca jakoś ogarnięty, więc za kilka lat dopiero tu będzie szczęka opadać. Są tutaj bardzo ciekawe knajpy, tak jak tutaj taki domek Baba Jagi na wodzie. No i dochodzimy do głównego deptaku, no coś takiego jak Krupówki u nas w Zakopanem, tylko tutaj jest to stworzone tak sztucznie w ostatnich latach. No ale jest karuzela nawiązująca do takich zabytkowych stuletnich karuzel.